What I am trying to do is say I love you. Ooh, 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 and all the things that you do. Ooh, ooh, sounds like a fool, 'cause when you touch my hand, the words goes away. What I am trying to do is say I love you.
Cześć kochani, witajcie w nowym odcinku miłosnej serii Love Stories. Dzisiaj przedstawię Wam dziesięć punktów, w których podpowiem Wam, jak być bardziej atrakcyjną dla niego, ale też oczywiście dla siebie, bo to jakby nie patrzeć jest najważniejsze. Czyli co zrobić, aby podkreślić swoje naturalne piękno, żeby czuć się dobrze ze sobą, czuć się dobrze w swojej skórze. Także nie przedłużając, przechodzimy do filmu. Ale standardowo, aby być na bieżąco ze wszystkimi moimi filmami, przypominam Wam o subskrypcji mojego kanału. Pierwsza sprawa to pasja oraz Twoje hobby. Jeśli takiego nie masz, to koniecznie spróbuj to odnaleźć. Popróbuj wiele rzeczy, a na pewno coś sprawi, że poczujesz, że to jest to, że lubisz to robić, że to sprawia Ci ogromną radość, ogromną satysfakcję, a poza tym jesteś też w tym dobra. Może być to muzyka, może być to sport, gotowanie, cokolwiek, bo to podnosi właśnie naszą atrakcyjność, sprawia, że jesteśmy pewniejsze siebie i ciekawsze też dla otoczenia. Poza tym tym, czym Ty się interesujesz, może się też zainteresować chłopak, który Ci się podoba, zwłaszcza jeżeli jest to pasja bardzo oryginalna. Twoją pasją może być też oczywiście na przykład czytanie książek. Książki to coś wspaniałego. Poszerzają wyobraźnię, poszerzają Twoje słownictwo i mogą być też właśnie dodatkowym tematem do rozmowy. Czytanie może również zaimponować chłopakowi, który Wam się podoba. Jeżeli on jest również fanem książek, to możecie się wymienić tytułami, co on lubi, co Wy lubicie i w ten sposób nawiążecie jakąś ciekawszą konwersację, a może także coś więcej, bo połączy Was wspólna pasja. Często też pytacie się mnie, co ja czytam, jakie książki polecam i tak dalej. I aktualnie właśnie mogę Wam polecić książkę Krwiodziej. Jest to trzeci tom serii Czaroziemie. Jest niesamowita, naprawdę mnie wciągnęła. Dużo magii. Jeżeli lubicie właśnie książki typu fantasy, to tutaj na pewno się odnajdziecie w tym czarodziejskim świecie. I są też oczywiście wątki romantyczne, które myślę, że większość tutaj oglądających ten odcinek zaciekawią. Także jeżeli szukacie na przykład teraz książki na te długie jesienno-zimowe wieczory albo prezentu dla kogoś pod choinkę, to myślę, że jest to idealna propozycja. Kolejna sprawa to nasz wygląd, który jakby nie patrzeć jest naszą wizytówką, bo jak kogoś nie znamy, to pierwsze, po czym go oceniamy, to właśnie to, jak wygląda. Dlatego warto tutaj zadbać o siebie I pierwsza rzecz, jaka sprawia, że stajemy się bardziej atrakcyjne, to uśmiech, a jednocześnie białe, piękne, proste zęby. Dlatego koniecznie myjcie zęby. Polecam też wybielanie. Można to zrobić nawet samodzielnie w domu. Są do tego paski wybielające, czy też żele wybielające, które również bardzo dobrze działają, tak jakbyśmy poszli na zabieg do stomatologa. Ale przede wszystkim uśmiech, bo ludzie raczej nie lubią osób, które są smutne, przygnębione, naburmuszone czy wiecznie narzekające. Włosy. Nie chcę tutaj generalizować, ponieważ na pewno znajdą się mężczyźni, którym podobają się kobiety w krótkich włosach, ale jednak w większości podobają się długie, takie lejące się tutaj na ramiona włosy. No i włosy również powinny być zadbane, dlatego powinnyśmy je pielęgnować, od czasu do czasu nałożyć sobie maskę czy olej, aby były gładkie, lśniące i nawilżone. Hmm, a może by tak rozpuścić włosy?
What's the problem? Dog.
I trzecia opcja, która się tyczy wyglądu, to makijaż. Mężczyźni raczej nie lubią, jeżeli mamy na sobie mocny makijaż, bo wiecie, jeżeli się przytulamy czy całujemy, to oni po prostu boją się, że ta maska zostanie na ich twarzy, krótko mówiąc, a poza tym powinni nas zaakceptować tak, jak wyglądamy naturalnie, bez makijażu, bez kosmetyków. Natomiast są niektóre takie akcenty, które na pewno podkreślą właśnie tą naszą atrakcyjność i sprawią, że mężczyzna poczuje się zaintrygowany. I to są na przykład czerwone usta. To zostało potwierdzone również wielokrotnie, na, były na ten temat różne badania. Czerwone usta przyciągają wzrok mężczyzn. Chyba wszystkie tutaj dobrze wiemy, że lepiej też wyglądamy i czujemy się oczywiście lepiej, jeśli się wyśpimy. Dlatego sen jest bardzo ważny. osiem godzin, mówię Wam, to minimum, żeby funkcjonować na pełnych obrotach i żeby nasza twarz, cera nie miała oznak zmęczenia, żeby nie było worów pod oczami, żeby po prostu była świeża i wypoczęta. Na pewno swój wygląd możemy również w błyskawicznym tempie odmienić poprzez strój. To, jak się ubieramy, w jakie kolory, ma bardzo duże znaczenie. Nie mówię Wam, żebyście od razu zmieniały swój styl i to jeszcze specjalnie dla niego, ale żebyście co nieco ulepszyły i poeksperymentowały, bo może czujecie się w czymś dużo lepiej, a o tym jeszcze nie wiecie. Jasne kolory sprawiają, że wyglądamy bardziej luksusowo, przynajmniej moim zdaniem. Coś w tym jest, zresztą mogę Wam tutaj zaraz pokazać metamorfozę i same zdecydujecie, Który look jest lepszy? Tak samo czerwień. Czerwień, słuchajcie, jest odbierana jako najbardziej atrakcyjny kolor, aczkolwiek może być też odbierana jako agresywny, więc tutaj trzeba y, uważać z tą czerwienią, nie przesadzać. No i oczywiście czarny kolor, chociaż ja nie jestem fanką ciemnych kolorów, bo one tak jakby przygaszają naszą energię, ale na pewno będziemy wyglądać szczuplej. A jeżeli już jesteśmy przy naszej figurze, to też warto zadbać o swoją dietę, czyli prawidłowy styl życia, zdrowe odżywianie. Sport jest bardzo ważny, bo nie dość, że dostarcza dużo endorfin i wspaniałych wrażeń, to też sprawia, że właśnie ta sylwetka staje się smuklejsza, nabieramy właśnie tkanki mięśniowej, a pozbywamy się tkanki tłuszczowej. Chociaż ja uważam, że tłuszczyku troszkę powinno zostać, żeby móc się do czegoś przytulić. Jak zauważyłyście pewnie przez cały film mówię o energii, ponieważ to, ile w sobie mamy energii i jaka jest to energia, czy jest to energia pozytywna, która właśnie sprawia, że ludzie do nas lgną, że ludzie nas lubią, że ludzie chcą z nami przebywać, a wśród tych ludzi jest oczywiście obiekt naszych westchnień, no bo on raczej nie będzie zainteresowany osobą, która właśnie, tak jak już mówiłam, siedzi cicho w ławce, nic się nie odzywa i jest smutna. Trzeba być wesołym, trzeba korzystać z życia, chodzić wyprostowanym, bo tutaj postura też jest bardzo ważna, żwawym krokiem i znać swoją wartość, bo jeżeli my siebie będziemy kochać, to inni również nas pokochają. I ostatni punkt dotyczy tego, żeby jednak gdzieś tam zostawić taką nutkę tajemnicy, żeby nie otwierać się tak całkowicie, tylko właśnie być lekko niedostępnym dla niego, bo to go na pewno zaintryguje. Jeżeli będziesz mu jeść z ręki, będziesz na jego każde zawołanie, to prędzej czy później mu się znudzisz. A tutaj, jeśli on musi powalczyć, jeśli musi się postarać, żeby dowiedzieć się czegoś, czegoś więcej o tobie, czegoś takiego właśnie, o czym raczej nie mówisz, no to myślę, że tutaj są większe szanse, że to dłużej przetrwa.
Siema.
O, hej.
Ej, czemu mi wczoraj nie odpisałaś?
Wiesz co, bo byłam zajęta. No, ja musiałam parę rzeczy zrobić.
Zajęta. O.
A co tam? I słuchajcie, dotrwaliśmy do końca, to już wszystkie punkty, które chciałam Wam tutaj omówić. Oczywiście nie przywiązujcie do nich aż takiej uwagi, bo tak jak mówię, nie każdy facet jest taki sam, ale raczej są one takie ogólne, na, po czym raczej no, te osoby są dla nas atrakcyjne. Jeżeli ktoś właśnie dba o siebie, ładnie wygląda, ćwiczy, ma białe zęby, to od razu jest bardziej atrakcyjne, to, to jest chyba logiczne. Także mam nadzieję, że ten film okazał się dla Was przydatny. Koniecznie podzielcie się swoją opinią w komentarzu i nie zapomnijcie wpaść na mojego Instagrama oraz TikToka, bo tam jest mnie po prostu więcej. No i żegnam się z Wami, buziaki!
We only need the two Of us together. I need only you in this crazy world. 'Cause we got love, love. I need only you here with me.